Ogromną rolę w mojej drodze duchowej odgrywa nieustanny kontakt z przyrodą. Zabawy w rzece, chodzenie boso, wspinanie się na drzewa. Takie było moje dzieciństwo. Ponieważ byłem dość wątłym człowiekiem, łatwo łapałem infekcje. Wtedy do działania wkraczała moja babcia, zajmująca się ziołami i magią. To ona dzięki niezwykłej mocy roślin przywracała mnie do zdrowia. Syrop z cebuli na kaszel, sok z czarnego bzu na przeziębienia, okłady z liści babki na ropiejący wrzód, lipowa herbatka na poty. To wszystko było na porządku dziennym. Tak więc mądrość i wiedza babci w połączeniu z energiami ziół sprawiały cuda. Od babci nauczyłem się ziołolecznictwa. Pokochałem rośliny i zacząłem je rozumieć. Otaczająca nas przyroda to prawdziwa apteka, wspaniale zaopatrzona. Mieszkam na wsi, w pięknym, tworzonym od lat ogrodzie. Tutaj znajduję czas na pracę i odpoczynek. Codziennie witam się z drzewami, krzewami, kwiatami, a także cudownymi chwastami. Zapachy, barwy, smaki, formy roślin pozwalają na budowanie odpowiedniego stanu psychicznego. Zmysłami kontaktuję się z tymi żywymi istotami. Widzę, kiedy są spragnione, a kiedy zadowolone uśmiechają się, rozchylając pączki kwiatów. Czuję ich wibracje, obserwuję ruchy. One mówią do mnie. Nie wyobrażam sobie świata bez roślin. One są pierwszą i ostatnią deską ratunku dla dobrego samopoczucia. One kreują moją wrażliwość i przenoszą mnie w nieodczuwalne przez innych kosmiczne wymiary. One dają mi pokarm dla ciała i ducha. Dzięki roślinom jestem szczęśliwym człowiekiem. Ty też nim możesz być. Jeśli tylko zatrzymasz się w cywilizacyjnym biegu, zastanowisz się, jak wiele dla świata znaczy roślina przyrośnięta do jednego miejsca.